Ale ten... Y, ja chyba do Kruszka się będę musiała odezwać.
Mati nic neutralnie.
Czemu dalej jest echo?
Nie ma echa.
Mówi, że nic nie wysyłał.
No to kurwa mam mu udowodnić, że, że wysyłał.
Kruszek się wypiera. <laughs> Ej, dajcie tutaj Kruszka i Mateusza, proszę.
Opowiedzcie Kruszkowi, że mu później wyślę screena, dobra? Jak mi wysłał z pięć galaktyk.
Kruszek mówi, że ją popierdoliło.
Ej, nie daj. Daj mi go tu.
Ja chcę zobaczyć. Ej, powiedzcie Kruszkowi, spamujcie mu wręcz, że żeby wyjaśnił to z bugałką twarzą w twarz.
Bo rozjebie go, nie?
Jak on zaraz wszystkich znowu zablokuje. Co będą pisać?
On blokuje was?
On, ja stąd wychodzę.
Ja stąd wychodzę.
Ale nie się śmiecie, serio, robiłam y, live'a z Kevinem i mi wysłał cztery albo pięć galaktyk. Dzięki, Krzyś! Więc y, niech on nie pierdoli kocopołów. Gramy na pytania.
No. <laughs> Gramy na pytanie.
Teraz nakręcam Mateusza przeciwko tobie. Ja nie wiem, czy da się mnie kurwa jeszcze bardziej nakręcić przeciwko mnie.
No gadamy, gadamy jak widać.
Więc mm, bez przesady. Ej, musimy zagrać na wyzwania kiedyś znowu.
No właśnie, na wyzwania poszli ten zagrać. Kurde, no dzisiaj byśmy zagrali, gdyby Kruszek nie miał problemu.
Ale no mówię wam, krótko.
Napiszcie, napiszcie Matiemu, żeby do nas przyszedł, bo będziemy grać na wyzwania.
Masz mu wysłać potwierdzenie, to mu wyślę, kurwa. Ale no nie mam jak teraz mu wysłać, ale wyślę. Wyślę, bez problemu. Chcę, to wyślę.
Uuu, kurwa, już się w ogóle dzisiaj chcę robić live'a.
I ciekawe, co on mi wtedy na to powie.
Połączcie się z Matim, no chcemy, tylko Kruszek nie chce.
Kruszek spierdolił.
On się z patologią łączyć nie będzie.
Kruszkowi coś... <laughs> Kruszek się ostro wypiera.
Nic nie powiem na ten temat, bo tu dopiero nie dołączy, więc siedzicie.
Ładne wyczesy się, no wiemy.
No, wiemy, wiemy.
Jesteś... Ale...
Nie ma żadnych takich filmików, co Kruszek gada za głupoty.
A co on mówi?
Że Kruszek ma filmiki, jak robisz robisz
Niech on tu kurwa przyjdzie, nie? Ej, się z nim tak pochujam.
Mati się nie połączył, bo jest z nim Kruszek. No to niech Mati przyjdzie, się rozłączy z Kruszkiem i przyjdzie do nas.
Niech kurwa przyjdzie ten Kruszek.
Ja bym chciała to zobaczyć kłótnię bugałki z Kruszkiem.
Okay.
Kruszek mówi, że nie będzie z nią wyjaśniał, czy jej gifty wysyła, czy nie.
No to y, dlaczego nie chcesz się ze mną y, połączyć, a gifty mi wysyła? Co on ma kurwa, nie tak? Co jest?
Mati woli Kruszka.
No, Kruszek za chwilę się rozłącza, bo bana zostanie, no i co? No i co Mati zrobi?
On nie chce, no to
Idźcie mu pospamować na czacie Mateuszowi, Andzia i Bugałka. Idźcie mu, idźcie, idźcie mu pospamować, żeby połączył się.
No nie przyjdzie, bo wiecie co, on robi tak, że on się nagada, nagada, a jak później ma to z kimś skonfrontować, to nagle wiecie.
Idźcie, idźcie mu zrobić ten spam na czacie. Żeby dodał Andzia i Bugałkę, róbcie mu spam.
Ale ja nie mówię, że on to kiedyś wysłał, on to wysłał z tydzień, półtora tygodnia temu, kurwa, słuchajcie, więc myślę, że to nie było tak dawno. Ja wtedy nawet jeszcze z, Gan- z Gandzią, kurwa, z Andzią nie gadałam.
Z Gandzią.
Więc, y, dobra, pytania do was.
O, przegraliśmy. <laughs>
O nie.
Andziu, masz Mateusza, Krystiana i Mucharadżę i musisz od najbardziej do najmniej kogo lubisz.
No to najbardziej Matiego, bo najdłużej, największy kontakt z nim mam. Na drugim miejscu mam kontakt z Muharadżą, a na trzecim z Krystkiem.
Okej, i pytanie do ten, do Patrycji. Mm. Patrycja, kiedy ostatni raz się karałaś?
<laughs> Tydzień temu.
Wow, wow.
Mhm. Ej, no ja tego kruszka zamknę.
Ej, teraz wygramy, robimy pytanie do Bugałki, widzowie. Robimy pytanie do Bugałki.
Nie, ten kruszek ma u mnie.
Kruszek wszystko zepsuł.